Wykorzystałam moment, że Jacek miał trochę załatwień na mieście i pomyślałam sobie, że pojadę do parku, zbiorę trochę gałęzi. Gałęzi, które wykorzystam przy robieniu dekoracji świątecznych. Postanowiłam, że w sumie spróbuję czegoś nowego, czegoś, czego nigdy nie robiłam. Jakoś jako dziecko robiłam dużo kreatywnych rzeczy, a później stwierdziłam w którymś momencie mojego życia, że ja nie jestem kreatywna, więc przestałam to robić. I teraz w sumie pojawia się taki moment w moim życiu, kiedy zaczyna mi tego brakować. To jest dla mnie zupełna nowość i czuję się, jakbym może trochę odkrywała siebie na nowo, może trochę przeżywała <laughs> swoje drugie dzieciństwo. Ale myślę, że jest to droga po pierwsze, żeby przełamać jakieś swoje bariery, które w ciągu lat ponarastały we mnie, w mojej głowie, a po drugie wprowadzić trochę świątecznego nastroju. W tym wszystkim totalnie nie zdawałam sobie sprawy, jak przyjemnie może być tak z rana w parku. Jakoś tak nie za często mam okazję spacerować sama, a już w ogóle zimą to raczej <laughs> unikam. Jestem takim, powiedziałabym, człowiekiem, który ciężko znosi zimę i jakby w tym roku mam też takie postanowienie, żeby troszeczkę z tym zawalczyć, żeby spróbować sobie tę zimę odczarować i robić rzeczy, które po prostu będą zgodne ze mną. Jeśli mój organizm naturalnie zwalnia na zimę, to znak, że po prostu powinnam trochę zwolnić i pozwolić sobie na to, żeby zwolnić. Ech, <laughs> idę i sapię. Ale znalazłam ławeczkę, która będzie idealna, żeby sobie przysiąść i chwilę wam poopowiadać. Więc tak jak mówiłam, ogólnie postanowiłam dać sobie przestrzeń na to, przestrzeń w głowie, jakby nikt mi tego nie zabraniał, nikt mi nie mówił, że nie mogę <laughs> odpoczywać zimą. Ja sama nakładam na siebie presję i jejku, jaka to jest ulga. Jaka to jest ulga w końcu jakby przyznać się do tego, że takie mam tempo i to jest w porządku. Jak najbardziej jest to dobre, jeśli jest to dobre dla mnie. Przede wszystkim jakoś tak łatwiej mi znieść tą zimę, a przy okazji jakby to nie jest tak, że sobie wegetuję i to życie gdzieś tam płynie obok, tylko zaczynam czerpać powoli z tego życia, a w ostatnim czasie bardzo mi tego brakowało. W ogóle remont, jakby kupno mieszkania to taki był dla mnie strasznie trudny moment w moim życiu, bo niby spełniło się jedno moje marzenie, takie bardzo, bardzo duże i powinnam się tym cieszyć. A z drugiej strony to jest takie trochę życie w kłamstwie, bo no nie mieszkam tam. Jakby cały czas jest tam mnóstwo pracy. Tak naprawdę nie wiem, kiedy w końcu tam zamieszkam. I co jeśli to będzie za kolejne 2 lata? Czy mam spędzić 4 lata nie żyjąc, tylko po prostu Przenosząc się myślami do przyszłości, ciężko jest mi w ogóle wytłumaczyć wam to, co się dzieje. Tak naprawdę to się dzieje od dawna. Ja w sumie dopiero teraz zaczynam po prostu zauważać to, że moje życie gdzieś mi ucieka, a ja nie jestem szczęśliwa i kurde, nie o to chodzi. Chcę być szczęśliwa tutaj, gdzie jestem. Chcę być szczęśliwa teraz. Jakby mówiąc do was, słucham śpiewu ptaków, nie wiem, czego będzie słychać, ale jest to niesamowite. I to są rzeczy, które tak zmieniają wiele w moim życiu obecnie. Jakby szukanie radości w tych małych drobnostkach tak naprawdę. W drobnostkach, bo z tego właśnie życie się składa. I to jest jakby moja nowa zasada. Moje obecne zbiory. Na razie jest to początek, <laughs> ale czuję, że wyjdę stąd z bardzo dużą ilością gałązek. Chyba sobie tutaj wejdę. Swoją drogą coś takiego strasznie mnie frustruje. Idzie człowiek do parku, by obcować z naturą, a takie kwiatki znajduje. Po prostu to sobie to robimy. Sobie i innym. I warto czasem pomyśleć o innych. W sumie to nie wiem, czy chcę to nagrywać, ale z drugiej strony ja wiem, że to brzmi może jakoś tak bardzo moralizująco, ale nie zastanawiamy się nad tym na co dzień. A myślę, że powinniśmy. Bo to są rzeczy, które też przeszkadzają w życiu, nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy. Ach. Tak teraz mi przyszło jeszcze do głowy, że trochę czuję się jak taka babcia, wiecie, zbieram chrust, bo zima, ciężkie czasy, trzeba czymś ogrzać dom, ale nie, plan jest inny. Nie interesuje mnie to, czy ktoś coś pomyśli, zresztą nie widzę żadnych obserwatorów, więc nie czuję, żeby ktoś miał mnie oceniać. Zresztą chyba pora się po prostu przestać się przejmować, co powiedzą inni, co pomyślą inni i po prostu działać, robić swoje. Jakby te wszystkie rzeczy, o których gdzieś tam usłyszycie tutaj w czasie tego odcinka, one się składały trochę na to, że gdzieś nie mogłam znaleźć w sobie przestrzeni na to, żeby wrócić na YouTube'a. Bardzo chciałam wrócić na YouTube'a, ale to się wiązało właśnie z takim ogromnym lękiem. I teraz jak powiedziałam o tym właśnie, że ktoś ocenia, to gdzieś tam mam takie poczucie, jak to przyjmiecie. Czy będzie miał mnie kto oglądać właściwie? To jest kluczowe pytanie, czy jeszcze tam jesteście? Jeśli tam jesteście i gdzieś tam, nie wiem, brakowało wam mnie, dajcie mi znać w komentarzu. To jest coś, czego naprawdę potrzebuję, jakby waszą obecność tutaj zaznaczoną, bo naprawdę od dawna walczę sobie z tym lękiem i jakby ciężko mi było się przełamać, żeby wrócić. Ale chcę wrócić. Naprawdę chcę. Dobra, wracam do zbierania patyków.
Jedna rzecz, której nie przemyślałam. Moje rękawiczki. W sumie nie jest dzisiaj tak zimno. Całe szczęście, w ogóle jest przepiękne słońce i ja naprawdę zbieram sobie te patyczki, ten chruścik i bardzo, bardzo się przy tym relaksuję. No ale nie pomyślałam o tym, żeby zdjąć rękawiczki, w efekcie moje rękawiczki czeka pranie. To nic, w końcu od tego są pralki. Nie będę się tym przejmowała. Nie ma co się tym przejmować. Chyba muszę wejść w głąb parku. Tutaj zaraz jest ulica i trochę te dźwięki tutaj dobiegają do mnie. A jakoś tak mam taką wielką potrzebę zanurzyć się trochę w naturę. Pospacerować. Może sobie pójdę tędy po prostu? W sumie nie wiem, na ile to jest zakazane, żeby łazić. Słyszę ptaszki. Marny ze mnie ornitolog. W sumie nie wiem, czy to jest dozwolone tak sobie łazić wszędzie, gdzie się chce. Niby tu jest jakaś taka wydeptana ścieżynka, ale zawsze jak byłam w Parku Śląskim, to zawsze gdzieś tam trzymałam się tych szlaków. A dzisiaj mam ochotę iść tak trochę na dziko. No ale spójrzcie tylko na to. Nie mam pojęcia, na ile aparat jest w stanie oddać. No absolutnie pewnie nie jest w stanie oddać tego, jak tu jest przyjemnie. Więc musicie mi wierzyć na słowo, że jest. Ech, jakieś takie miałam poczucie, jejku, jak mi będzie ciężko się zabrać za to nagrywanie. Co ja będę mówić? Czy ja będę w stanie mówić? A jakoś tak mam poczucie, że chcę mówić do was. I to jest w ogóle tak naprawdę zupełnie nowa forma dla mnie. Jakby to istniało od zawsze. Ale jakoś tak dla mnie to jest totalna świeżość. No i to słońce. Aparat, którego ja nigdy nie używałam do nagrywania, sprawiają, że nie mam pojęcia, jak ustawić wszystko. Dla mnie to jest nowa forma, więc jakby też miałam w sobie dużo obaw odnośnie tego, czy ja jestem w stanie coś takiego robić. I nie wiem, czy to wszystko zostanie opublikowane. Nie wiem, na ile to będzie po prostu nagranie vloga autoterapeutycznie, żeby po prostu wiedzieć, że mogę. Chciałabym coś nowego wprowadzić u siebie na kanale, żeby trochę pokazać wam nie to, że jestem kimś innym, bo Agu, którą znacie, którą mogliście obserwować w grach, to też jestem ja. Tylko to jest jakby inna część mnie. Ogólnie to może być ciężko tak naprawdę pokazać złożoność charakteru, życia, tego, co się dzieje. Ja też jestem trochę skryta, jeśli chodzi o to, co pokazuję na YouTubie.
Jakoś tak mam takie poczucie, że w ogóle mnie nie znacie w takiej szerszej perspektywie. A jakby no nie zawsze jestem taka wesoła, uśmiechnięta, pełna energii. No właśnie teraz jest zima i teraz mam ochotę po prostu leżeć na kanapie, pić herbatę, bo to jest coś, co robię nałogowo hektolitrami. W lecie herbata mogłaby nie istnieć, ale zimą po prostu świat płynie herbatą. No nie wiem. Mam jakieś takie poczucie, że chciałabym, żebyście wiedzieli, że to też jestem ja. Nie to, że udaję, że nie wiem, zmieniłam się. Oczywiście, że się zmieniłam. Zmieniają się wszyscy, wy też się zmieniacie. Może nawet bardziej niż ja. I może jakby to nie ja się zmieniam, a wasze postrzeganie mnie. Siedzi tutaj na drzewie. Nie wiem, czy słyszycie? Schował się przede mną. Przerwał mi, nie będę pamiętała, o czym mówiłam. Wracając. Może bardziej obserwujecie nie mnie zmieniającą się, a wy po prostu się zmieniacie i zmieniacie wasze postrzeganie mnie. Aczkolwiek chcę się zmienić i dla mnie to jest kluczowe, żeby się zmienić. Kluczowe jest dla mnie też, żeby do was wrócić trochę bardziej regularnie. Nie wiem, na ile będę w stanie. Muszę dać sobie trochę przestrzeni i czasu i cierpliwości i wyrozumiałości. <laughs> Nie chcę już dużo o tym mówić, jakby jestem w trochę trudnym momencie mojego życia. Próbuję poukładać się psychicznie. Rozpoczęłam terapię i myślę, że to jest coś, co jest drogą do tego, żeby się rozwinąć w stronę, w której gdzieś tam zawsze byłam zblokowana i nie mogłam się przekonać, żeby spróbować pewne rzeczy zrobić. Chciałabym pokonać w sobie lęki i jakieś takie drobne rzeczy, które mam do przepracowania. Nie chcę się w to zagłębiać bardzo. Uważam, że potrzebowałam tego od dawna i to była najlepsza decyzja, jaką podjęłam w tym roku. No, mam nadzieję, że z czasem stanę się zupełnie nową osobą. Niby ta sama ja, ale zupełnie nowa i świeża. Dobra, w sumie chodzę i gadam. Okazało się, że dotarłam do płotu. I jedyną opcją jest raczej pójść w tamtą stronę, gdzie płotu nie widzę.
Albo iść dalej. O, tutaj, o, wiewiórka! Zaraz pójdziemy, może ją złapiemy z bliska. Nie wiem jak wy. Ja kocham patrzeć na niebo przez gałęzie drzew. Dlatego zimą wygląda to niesamowicie, bo są tylko te patyki. I z jednej strony kocham lato, kocham wiosnę, gdy wszystko budzi się do życia. Kocham jesień, gdy wszystko jest takie piękne, kolorowe. Ale za to kocham zimę. Muszę sobie chyba zrobić taką listę rzeczy, za które kocham zimę. To jest jedna z nich. Miałam nagrywać ujęcia, jakieś przebitki, ja mam ochotę ciągle gadać, to jest straszne. Jest to niesamowite, że jest grudzień. Że niesamowite i straszne jednocześnie, bo z jednej strony jakby jest to trochę efekt globalnego ocieplenia, ale z drugiej strony niesamowite jest to, że ja jako osoba światłolubna mam dziś słońce, chociaż teraz akurat schowało się trochę za chmurami. I jakby spaceruję sobie po parku, wąchając w ogóle, jeszcze wiecie, ten taki zapach lasów dociera do mnie z każdej strony. I strasznie się tym cieszę. Muszę robić częściej takie rzeczy. To jest jedna z tych rzeczy, które omijają mnie, gdzieś płyną bokiem, a które dają mi tyle szczęścia. Jakby jestem szczęśliwa w tym momencie. Będąc sama, mając cały worek patyków i cały czas nie wiem, czy wystarczy mi, więc będę zbierać dalej. Ale naprawdę czuję się szczęśliwa, spełniona, taka spokojna. Ostatnio brakowało mi takiego uczucia. I cały czas gdzieś daleko widzę wiewiórki. Nie wiem, czy uda mi się jakoś złapać. Ale spróbuję. Położę jeszcze trochę. Moja rękawiczka widziała lepsze czasy. Czy pora już ją zdjąć, czy trzeba ją dobić? Czy to się w ogóle spierze? Nie wiem. Jest i ona. Niby ode mnie ucieka. W sumie nie próbuję wchodzić jej w drogę, idę po prostu sobie drogą. Ale tak trzyma się w zasięgu, to jest <laughs> interesujące. A tutaj kolejny bohater naszego zimowego spaceru. Te ptaki mnie przerażają. No proszę. I mi z drugiego planu ucieka. W sumie wchodzę w teren wiewiórki po bardzo mokrych liściach. Trochę grząsko, ale widzę gałązki, <laughs> więc zostałam tutaj zwabiona. Wypłoszyłam całe życie, które tutaj było. I w ogóle zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To jest po prostu, no jesień. Jesień. I mi cieknie z nosa. Taka to jesień.
To jest coś, do czego chyba się nigdy nie przyzwyczaję. Zostawianie aparatu, żeby nagrać ujęcie. Idę zobaczyć, jak wygląda ogród zimowy. W sumie już docieram do niego. Znaczy nie ogród zimowy, tylko ogród japoński. To jest takie nowe miejsce w Parku Śląskim. Nowe względnie. Zaraz zobaczymy, jak wygląda, gdy jest zima. Zdecydowanie jest tu mniej ludzi. W sumie nigdy nie szłam tą ścieżką. No i nie ma też płynącej wody. Jestem w szoku. Tak naprawdę to nie. Wygląda bardzo spokojnie. Zdecydowanie <laughs> zielono. Dużo bardziej zielono niż się spodziewałam. I tak jest przyjemnie. Nawet jak nie szumi woda, jak nie słychać zgiełku ludzi, tylko śpiew ptaków i szum drogi. Pogoda trochę się zepsuła. Słoneczko zaszło. Tym bardziej cieszę się z tego, że udało mi się złapać trochę słońca dzisiaj. O i właśnie chyba mój Uber dzwoni. Halo? Dobrze. Dobra. Dobra, to na spokojnie. Buźki, pa. Jednak nie chce mnie jeszcze odebrać. Także jeszcze chwilę połażę. Wracając do tego, co mówiłam, to zepsuła się pogoda, ale tym bardziej doceniam to, że udało mi się złapać to słońce i pochodzić trochę. Zrelaksowałam się. Nie przejmuję się tym, że ludzie się patrzą, że nagrywam. To jest w ogóle jedna z rzeczy, którą zaczynam wynosić z terapii, czyli właśnie robienie swoje i jakby nie przejmowanie się innym. Wcześniej właśnie nagrywałam w ogrodzie japońskim ujęcie, oczywiście zostawiając aparat, i pani sobie spacerowała, szła, obserwowała, jak ja <laughs> rozstawiam sprzęt, jak potem idę. Wymieniłyśmy po prostu uśmiechy. Jakby on robił swoje i ja też robiłam swoje. I to jest takie bardzo uwalniające, wiecie? Patrzcie, ktoś dla mnie pozbierał patyczki. <laughs> Tego się nie spodziewałam, ale chyba sobie coś z tego wybiorę. Nie wiem, czy to jest jakby po coś komuś. Raczej myślę, że zebrane, żeby posprzątać po prostu. Ale jak takie najdrobniejsze, bo w sumie najbardziej interesują mnie właśnie takie gałązki. Takie drobniutkie.
I w sumie chyba dobrze będzie wykorzystać to, co dał mi Jacek. Mianowicie scyzoryk, tak żeby poobcinać sobie. Scyzoryk to jest narzędzie wielofunkcyjne. Nie wiem, czy uda mi się pokazać to jedną ręką. Cioch! Proszę bardzo. Jacek wiedział, co mi polecić. Narzędzie idealne do zbierania gałęzi. Chyba mam wystarczająco. W sumie nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć, czy mam wystarczająco, bo problem polega na tym, że nie do końca jakby mam plan. Wiem mniej więcej, co chcę zrobić, ale ogólnie działam bardzo spontanicznie. Nie wiem, czy mam dość, ale mam nadzieję, że tak. Za dużo gadam. Czy wy też tak myślicie? Jakieś takie mam poczucie, że za dużo gadam. <laughs> Znalazłam czarną różdżkę. No ale niestety, jakby aparat uznaje... O, jest! Zobaczcie, jaki ładny patyczek. Świetnie wygląda. Muszę go zabrać. Trafi do mojej kolekcji patyków. Ej, czajcie? Schyliłam się, żeby sobie nagrać ujęcie, jak przechodzę. I dosłownie w tym miejscu, w którym się schylam, chciałam rozstawić aparat. Zobaczcie, co znalazłam. No kurde! Pieniądze! 2 złote znalazłam. <laughs> Ja wiem, że to jest pierdoła, ale jakoś tak... Nie wiem, ucieszyłam się. Wierzcie lub nie, ale mam takie uczucie, że ciągle mam za mało patyków. I niby mam wystarczająco, wydaje mi się, <laughs> ale co znajdę jakiegoś patyka, jakąś gałązkę, która pasuje do mojej kolekcji, to mam ochotę ją wepchnąć. Dostałam już informację od Jacka, że wraca. I w sumie ja też już połaziłam, pogoda trochę się zepsuła i jakby w parku rozpoczęły się prace porządkowe, więc zewsząd dobiega taki hałas. Rano było trochę spokojniej. I tak dużo bym już nie nagrała, bo okazuje się, że zużyłam prawie całą baterię w aparacie. Zastanawiałam się, czy ja coś w ogóle nagram. A tak, nagrałam. Dobrze, że nie muszę się z tym moim bagażem wpychać do miejskiego. Idę na miejsce, umówione miejsce odbioru i wracam do domu i będę działać dalej. Coś trzeba będzie z tego sklecić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Siema!
Elowa. Co tam?
Bateria mi się kończy. Jedziemy.
Jedziemy do domu. Tak, już zapinam pasy oczywiście.